Jestem. Serdecznie witamy na konferencji prasowej z udziałem kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Grzegorza Brauna. Jest z nami również pan Rafał Foryś, który jest członkiem Komitetu Politycznego naszej partii, ale również przewodniczącym Okręgu Radomskiego Konfederacji Korony Polskiej, a także pani Monika Moroz-Czura, Korona Radom i działacze lokalni naszej partii. Szanowni Państwo, jeszcze wczoraj byliśmy przed sławetną kopalnią węgla kamiennego Wujek w Katowicach, dziś już w Kozienicach przed elektrownią węglową, przed drugą w Polsce co do wielkości Czura, Korona Radom i działacze lokalni naszej partii. Szanowni Państwo, chodzi o wysokość ustawionego górników, likwidacja kopalń węgla kamiennego będzie kosztować Polaków ponad 9 miliardów złotych. I to jest szacunek na tu i teraz, na chwilę obecną, a te koszty są niedoszacowane dalece, szanowni państwo, one nieustannie rosną. Wystarczy przypomnieć, że jeszcze na początku tego roku, w styczniu, były one szacowane w granicach 4 miliardów złotych. Minął kwartał, kwota się więcej niż podwoiła. Co będzie w półroczu, co będzie pod koniec roku, co będzie w przyszłych latach. Tak będziemy ograbiani w imię dyktatu eurokołchozowych komisarzy. I jak to się ma co do liczb w Polsce, jeśli chodzi o tę tak zwaną transformację górnictwa, transformację energetyczną? To jest aż 17 zakładów górniczych w Polsce do tak zwanego wygaszenia. To jest 6 kopalń do likwidacji w ciągu najbliższej dekady. A jeśli chodzi o datę graniczną zakończenia eksploatacji złóż węgla kamiennego energetycznego w Polsce, została ona wyznaczona na 2049 rok. I wszystko to w imię ochrony klimatu, a wiemy, jaka jest prawda. Planeta nie płonie, kryzys klimatyczny nie istnieje, a te apokaliptyczne wizje są roztaczane przed nami po to, by wyciągać pieniądze z naszych kieszeni. Dlatego, szanowni państwo, potrzeba nam prezydenta, który uleczy Polskę z choroby szalonych klimatystów i stawi skuteczny opór tym wszystkim cwaniakom, ekoterrorystom, ekokomunistom, którzy robią zakusy na nasze portfele, którzy nas bezczelnie okradają. Zapraszam teraz pana Rafała Forysia.
Od 72 roku z tego miejsca, z tej elektrowni płynie prąd. Prąd wytwarzany z naszego czarnego złota, z węgla, który mamy w naszym kraju, w Polsce, dosłownie pod stopami. Ten prąd, tani prąd, zasilany w domach, w blokach, w gospodarstwach rodzinnych na wsiach, ale także zasilający Zakłady, przemysł lekki, przemysł ciężki, szczególnie tu w regionie radomskim, Pionki, Szydłowiec, Skarżysko, okręg po dawnym Centralnym Okręgu Przemysłowym, który szczycił się tym, że był mekką przedsiębiorczości. Właśnie dzięki temu, że gospodarka ekonomicznie na tym zyskała, bo wytwarzanie surowców, produkcja, odlewnictwo, wycinanie na maszynach CNC i tak dalej, czyli cała ta metalurgia była stosunkowo tania. Poprzez transformację w 1989 roku i dogadywanie się na libacjach magdalenkowych doprowadzono do wyniszczenia, do zaorania, do wysprzedania większości przedsiębiorstw w całym regionie radomskim. Aktualnie trwa kolejna transformacja, która odbywa się, można powiedzieć, już nie na szaleńcach, bo kiedyś tak myślałem, ale nie, to są osoby, które świadomie niszczą poprzez bujanie w obłokach i tłumaczenie, że klimat nam zagraża i planeta płonie, tak jak mówi jeden z kandydatów. Chcą zaorać do końca naszą ziemię radomską, chcą wykończyć elektrownię w Kozienicach i to, co zostało z przedsiębiorstw, bo to nie są tylko firmy, drodzy Państwo, to jest jeszcze kapitał ludzki, który wykształcił się w poprzedniej ustroju, który skończył dobre szkoły, dobre zawodówki, dobre szkoły techniczne. I ten potencjał ludzki, ten potencjał regionu radomskiego jest zatracony i nie ma odwrotu. Jedynym ratunkiem jest człowiek, mąż stanu. Szanowny poseł Grzegorz Braun, który postawi mur i powie nie tym wszystkim uchwałom, ustawom, dyrektywom, które płyną do nas z Brukseli. Który powie nie i odrzuci, bo te ustawy są niezgodne z konstytucją. Takiego kandydata musimy wspierać, tego kandydata trzeba wybrać. Drodzy Państwo, już 18 maja szanowny Grzegorz Braun.
A zanim pan prezes, to jeszcze pani Monika Moroz-Czura. Zapraszam.
Proszę Państwa, z tego miejsca, z serca regionu radomskiego zwracam się do wszystkich Państwa z takim pytaniem. Czy chcieliby Państwo mieć w domach ciepło?
Tak!
Światło?
Tak!
I móc długie zimy spędzać miło i mieć pewien komfort życia?
Tak!
To, proszę Państwa, może się zmienić. I to bardzo szybko. Ta szaleńcza transformacja, która grozi tak naprawdę tym, co przed chwilą mieliśmy przedsmak tego, co stało się niedawno w Hiszpanii, części Portugalii, prawie w całej Portugalii i części południa Francji. Otóż wielki blackout. A jeszcze 22 kwietnia Hiszpanie bardzo się cieszyli, mówiąc, że no właściwie cała energia całodniowa jest produkowana tylko i wyłącznie z OZE.
Dobrze, natomiast te OZE, czyli tak zwane odnawialne źródła energii, nie stanowią źródeł energii stabilnych, tak? Nie są to źródła, które pozwolą nam na to, aby mieć prąd, aby mieć ogrzewanie, jeżeli jest ono na prąd, w miesiącach zimowych, w okresach, w których po prostu nie ma słońca bądź nie ma wiatru. To wydarzyło się, proszę Państwa, w Hiszpanii parę dni po odtrąbieniu wielkiego sukcesu. Okazało się, że cóż się okazało? Sieci były przeciążone, energia była niestabilna, zaczęto sprowadzać tą energię z części Francji, natomiast po prostu te moce były niewystarczające. Okazało się, że doprowadziło to do wielkiego blackoutu. On trwał tylko kilka, w niektórych miejscach kilkanaście godzin, ale wiecie Państwo, czym grozi blackout kilkunastogodzinny w szpitalach, na drogach, kiedy nie możemy wyjąć pieniędzy z bankomatu, nie możemy zapłacić, jest to paraliż całego państwa. Takie paraliże będą nam grozić, jeżeli odejdziemy od węgla, naszego złota, podczas kiedy tu zaraz za zachodnią granicą te kopalnie węglowe się otwierają, one się otwierają na potęgę. Tam jest to ekologiczne, u nas nie. Proszę Państwa, to jest zakrojone na szerszą skalę. Rzecz dotycząca rujnowania zasobów energetycznych, a są to przecież sektory strategiczne dla kraju, dla jego obronności, dla jego suwerenności. To samo działo się już, proszę Państwa, we Francji jakieś już od 20 lat. Francja była krajem, który od czasu właściwie Charlesa de Gaulle'a był całkowicie niezależny energetycznie. Miał elektrownie jądrowe i cały własny przemysł i pełną samowystarczalność energetyczną. Do tego stopnia, że przez dekady Francja miała najtańszą energię elektryczną i nadwyżki jej sprzedawała. Ale Komisja Europejska postanowiła wprowadzić nowe prawo. Ono się nazywało NOME. To prawo przyklepane częściowo przez pana Sarkoziego, potem nabrało tempa za czasów pana Hollande'a. To prawo, proszę Państwa, stanowiło, że elektrownie EDF, czyli elektryczność francuska, miała obowiązek odsprzedawania 1/4 właściwie swojego kontyngentu spółkom zewnętrznym. Zewnętrzny pośrednik miał obowiązek wejść i odsprzedać to i potem sobie być konkurentem dla EDF-u. Podobna sytuacja, proszę Państwa, była w Polsce. No więc doprowadziło to do tego, że EDF, czyli elektryczność francuska, zaczęła notować straty. W momencie, kiedy zapotrzebowanie na elektryczność wzrosło około 2018 roku, okazało się, że EDF został zmuszony, żeby jeszcze więcej taniej energii sprzedawać. Powiedzieli, ale sekundkę, dlaczego my mamy to sprzedawać? No bo takie są dyrektywy unijne. Przyklepał to, proszę Państwa, nikt inny jak pan prezydent Macron, który jeszcze w poprzednim rządzie u pana Hollande'a Również pełnił dosyć wysokie funkcje w Pałacu Elizejskim. Proszę Państwa, chodzi o to, że rozmontowywanie naszej suwerenności energetycznej jest zaplanowane, jest celowe i ma doprowadzić do tego, że stracimy całkowicie możliwość kontroli nad naszymi zasobami. Będziemy zależni od tego, jeżeli przejdziemy całkowicie na OZE, od tego, że jeżeli będzie w Polsce nie będzie słońca, nie będzie wiatru, będziemy musieli zakupywać tą energię być może z Niemiec, być może od sąsiadów, może ze Szwecji. I teraz pytanie, kiedy w miesiącach jesienno-zimowych zabraknie słońca i ktoś nie będzie miał, jak dane kraje nie będą miały interesu, żeby sprzedawać nam tą energię. Z czym, proszę Państwa, zostaniemy? Z zasypanymi kopalniami. I żeby to się nie wydarzyło i żebyśmy mogli cieszyć się ciepłem w naszych domach, proszę Państwa, tylko jedna opcja 18 maja wchodzi w grę i jest to, proszę Państwa, opcja propolska. To jest pan poseł Grzegorz Braun. Dziękuję Państwu serdecznie.
I zapraszamy naszego kandydata na prezydenta Polski, pana Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże. Jako kandydat na prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej deklaruję, nie dopuszczę do utraty bezpieczeństwa energetycznego, odrzucę Zielony Ład Unii Europejskiej, a ludzi, którzy niszczą polską energetykę, polski przemysł wydobywczy, górnictwo węglowe i dewastują i grożą zamknięciem kolejnych polskich elektrowni, tych ludzi postawimy przed sądami. Zadbam o to, żeby samo planowanie strat, zniszczeń mienia tak wielkiej wartości, żeby zostało wreszcie należycie potraktowane przez prokuraturę jako zamiar zbrodniczy, z uwagi na skalę, z uwagi na rozmiar tej majętności narodowej i z uwagi na niebezpieczeństwo powszechne, jakie sprowadzane jest na Polaków poprzez wprowadzanie takich właśnie szkodliwych, zdradzieckich i zbrodniczych rozwiązań.
Precz z korupcją! Precz z korupcją!
Precz z komuną, precz z eurokomuną, bo to też komuna. Tamta na czerwono, ta na zielono i na tęczowo. Nie możemy dopuścić do tego, żeby państwo polskie zostało trwale zdewastowane, zdestabilizowane przez utratę bezpieczeństwa energetycznego.
W szerokim świecie, w Stanach Zjednoczonych, oczywiście bez najmniejszych zakłóceń, w Chinach, w Indiach i w innych krajach zwiększa się wydobycie węgla i zwiększa się moc kolejnych otwieranych elektrowni węglowych. W Polsce tylko realizowany jest trend przeciwny. Nasi najbliżsi sąsiedzi w Europie, Niemcy, zwiększają wydobycie, dlatego że już do nich dotarło, że Zielony Ład to jest harakiri, to jest samobójstwo i to jest wielkie zagrożenie. Warszawa, w której rządzą ludzie o mentalności lokajskiej, kolaboranckiej, a nie przywódczy, suwerenni w niepodległym państwie, ta Warszawa głupio i zdradziecko dalej brnie w tym samym kierunku, postępuje. Zasypane kolejne kopalnie, dewastowane kolejne bloki kolejnych elektrowni. I temu się przeciwstawiamy. I program mojej kandydatury i prezydentury ma to za jeden z głównych strategicznych celów. Nie dopuścić do tej dewastacji, uratować polskie górnictwo węglowe, przemysł wydobywczy i polską energetykę po to, żebyśmy mogli być bezpieczni tu w Kozienicach, na ziemi radomskiej i jak Polska długa i szeroka. To jest wszystko proste, proszę Państwa. To naprawdę nie wymaga doktoratu z fizyki kwantowej, matematyki wyższej. Klimatyzm jest brednią. Eurokomuna jak zwykle operuje urojeniami i fałszywym rachunkiem ekonomicznym.
Precz z ekoterroryzmem! Precz z ekoterroryzmem!
Precz, precz z ekoterroryzmem. Tutaj, w tych okolicach, szanowni państwo, widzimy, jak Polacy potrafili i do dziś potrafią w harmonii i produkować, realizować ogromne inwestycje i jednocześnie zachowywać pejzaż przyrody ojczystej. Te lasy, te pola, te rzeki, one służą jednocześnie i temu, żebyśmy mogli tutaj zaopatrywać w energię przemysł, przecież nie tylko w tym województwie, prawda, nie tylko w tym regionie, i jednocześnie służą temu, żeby w Polsce żyło się tak pięknie, jak do tej pory. No niestety trzeba, żeby zachować nasze bezpieczeństwo, trzeba pogonić eurokomunę i dlatego zgłaszam się do wykonania tego zadania, a 18 maja możecie Państwo udzielić mi promesy. Ja ją podejmę i jeszcze raz zadbam o to, żeby prokuratorzy niezwłocznie wkroczyli nie tutaj do elektrowni, do ministerstw.
Ministerstwa Środowiska i Klimatu, Ministerstwa Przemysłu, czy raczej likwidacji przemysłu. Do tych ministerstw wejdą prokuratorzy po to, żeby zabezpieczyć dokumentację czynienia przygotowań do przestępstw. Przestępstwem, a z uwagi na skalę, rozmiar szkód wyrządzanych zbrodnią jest czynienie przygotowań do tego, żeby zamknąć polski przemysł wydobywczy i polską energetykę wygasić. Na to nie pozwolimy. Dziękuję za uwagę.
Precz z zielonym nieładem! Precz z zielonym nieładem!
Tak jest. Niech żyje, niech żyje Polska. Dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem.